Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Kolejna dobra wiadomość, w sumie kilka dobrych wiadomości. Marta Lempart usłyszy zarzuty, które poza tymi covidowymi, które gdzieś tam rozumiem, że są kontrowersyjne dla wielu osób, które oglądają mnie w mediach społecznościowych, usłyszy zarzuty między innymi wzywania do dewastacji kościołów, czy do podpalenia nawet kościołów. Usłyszy zarzuty znieważania funkcjonariuszy policji. Można powiedzieć, że wreszcie. Zawiadomienia w sprawie Marty Lempart składało wiele organizacji i sądzę, że wiele organizacji będzie chciało uczestniczyć już przed sądem, po prostu jako tacy oskarżyciele posiłkowi, jako strony społeczne. Jedną z takich organizacji było Stowarzyszenie Fidei Defensor, które również złożyło zawiadomienia. Wiemy również, że Ordo Iuris także takie zawiadomienia złożyło. To jest pierwsza osoba, Marta Lempart. Osoba kolejna to towarzysz Michał, facet, który prowadzi na swoich, na swoich mediach społecznościowych taki kanał Odrodzenie Komunizmu. On już kiedyś był skazany za, no, za takie gloryfikowanie, można powiedzieć, ustrojów totalitarnych, mówienie, wypowiadanie się pozytywn-, pozytywnie o tych ustrojach totalitarnych, za znieważanie też osób, które są polskimi bohaterami. No, ten człowiek dostał wówczas jakąś karę grzywny, niewielką, bo to, co jest bardzo ważne w jego przypadku, to to, że jest synem Wandy Nowickiej, czyli posła, obecnej posłanki Lewicy, no, kobiety, która walczy, walczy o, od wielu, wielu lat o to, żeby był szerszy dostęp do aborcji w naszym kraju. Towarzysz Michał usłyszy zarzuty związane z propagowaniem ustroju totalitarnego, mowa tutaj oczywiście o komunizmie, i zawiadomienie w tej sprawie składało również Stowarzyszenie Fidei Defensor, które prowadzi Ośrodek Monitorowania Chrystianofobii. Było to we współpracy z moją fundacją, Ośrodkiem Monitorowania Antypolonizmu. Ktoś się próbuje dodzwonić. I no, w tej chwili on już został zatrzymany przez A B W, doprowadzony do prokuratury, postawiono mu zarzuty, już e, niestety nie został zatrzymany w areszcie. Moim zdaniem powinien zostać zatrzymany w areszcie, jako że mieszka we Francji i istnieje ryzyko tego, że po prostu do tej Francji sobie tam wyjedzie. Ale to nie wszystko. Dokładamy kolejne zawiadomienie. Jako Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu składamy zawiadomienie z artykułu pięćdziesiątego piątego ustawy o I P N-ie, gdzie grozi do trzech lat więzienia za negowanie zbrodni, czy to komunistycznych, czy banderowskich, czy nazistowskich, czy jakichkolwiek innych zbrodni przeciwko ludzkości, zbrodni wojennych, jak na przykład Klaudia Jachira mówiła o tym, że Hitler nie niszczył cmentarzy.
Czy jak Katarzyna Markusz, czyli dziennikarka Jewish kropka p l, mówiła, że no, Polacy mogli sobie w czasie wojny chodzić po ulicach zupełnie swobodnie, nikt ich nie mordował za to, że są Polakami. Czyli za takie oczywiste kłamstwa w Polsce grozi odpowiedzialność karna. Towarzysz Michał, syn, syn posłanki, mówił o tym, że oficerowie w Katyniu, tu w liczbie trzech tysięcy sztuk, czyli masowo bardzo mocno zaniżył tę liczbę, nie zostali po prostu bestialsko przez Sowietów zamordowani, tylko już pomijając to, że tutaj wchodzi kłamstwo katyńskie, żeby zostali zabici przez Niemców, w znacznej mierze to tych trzech tysięcy zostało zabitych po wyrokach za jakieś zbrodnie. I ogólnie dla niego mówił, że czy nie wie, czy na pewno to jest zbrodnia. Bardzo negatywnie się wypowiadał o samych zamordowanych, pomordowanych oficerach. Gdybym miał sam skomentować pozaprawnie tego typu poglądy i tego typu prezentowanie poglądów, czyli takie szydzenie z ludźmi, których komuniści zabijali po prostu strzałem w tył głowy, no to być może sam usłyszałbym jakieś zarzuty, a tego, a tego nie chcę, więc pominę komentarz mój osobisty wobec tego typu person i powiem tylko właśnie, że składamy kolejne, kolejne zawiadomienie. I w tej sprawie również przed sądem zarówno Stowarzyszenie Fidei Defensor, z tego co wiem, jak i moja fundacja będą chciały, chciały występować właśnie jako strona społeczna, uczestniczyć w całym procesie, przedstawiać dowody na winę tego, tego człowieka. Kolejna sprawa to Piotr K. Facet, który prowadzi na, na Facebooku Ruch Wkurwionych, taki, taka, taki fanpage, a na Twitterze prowadzi To nie przejdzie. Ten gość od trzech lat już ponad umieszcza fejki na mój temat, umieszcza zniesławiające mnie materiały, umieszcza zniesławiające materiały moją rodzinę. No i w tej chwili odpowiada karnie, już kolejny, kolejny, dzisiaj właśnie jestem po wielu godzinach w sądzie, dzisiaj właśnie miała miejsce już kolejna rozprawa. Przesłuch- no, mam nadzieję, że dojdzie do skazania tego człowieka, ponieważ dowody na jego winę są wprost oczywiste. I dotyczy to bodajże do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku ten człowiek jeszcze bardziej rozwinął swoją działalność wymierzoną w moją stronę. Publikował na przykład takie rzeczy, że znęcałem się nad siostrą lesbijką. No problem w tym, że ja nie miałem, nie mam siostry. No a przynajmniej o takiej siostrze mi kompletnie nic nie wiadomo. Więc jak ktoś publikuje takie rzeczy, tego temat mając fanpage'e po kilkadziesiąt tysięcy polubień i te, tego typu materiały się rozchodzą, są udostępniane również przez osoby publiczne, przez posłów na przykład, no to taka osoba powinna po prostu odpowiadać karnie, ale na, na odpowiedzialności karnej to się na pewno nie skończy. Jak tylko skończy się proces karny, ruszam w proces cywilny z tym człowiekiem. Kolejna osoba to Bartosz K., człowiek z Fundacji Otwarty Dialog. Pewnie kojarzycie go między innymi z tego, że poza działalnością w soroszowych organizacjach możecie kojarzyć go z tego, że opublikował niegdyś taki, taki plan, w którym mówi wprost, jak doprowadzić gdzieś tam do upadku kraju, do upadku rządu. Między innymi tym, żeby protestować pod prywatnymi domami polityków. No ja jestem ciekaw, gdybyśmy w dwa tysiące, powiedzmy, ósmym, dwunastym roku przyszli protestować pod prywatny dom Donalda Tuska. Co by się działo? Czy policja agresywnie by rozgoniła po prostu wszystkich protestujących, wszyscy by wylądowali na dołku? Czy podchodziłaby tak samo jak na przykład do osób protestujących pod prywatnym domem sędziego Trybunału Konstytucyjnego, pana mecenasa Sochańskiego? W Szczecinie coś takiego miało miejsce. Wyobrażacie to sobie pod domem sędziego, gdzie akurat była jego schorowana żona, tłum koło dwustu osób, cała taka barbarzyńska horda wykrzykiwała jakieś hasła. Czyli jeden z tych postulatów pana Bartosza K. został zrealizowany przez opozycję. Ten Bartosz K. ze swoją żoną Ludmiłą, którą polecam wygooglować nie tylko wśród materiałów googlowskich takich dostępnych poniżej dla wszystkich, ale też materiałach dostępnych dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Pani, pani Ludmiła całkiem niedawno jeszcze miała zakaz wjazdu wydany przez A B W do naszego kraju, a tym samym na terytorium Unii Europejskiej. Pani Ludmiła i pan Bartosz robią sobie bardzo często zdjęcia z czołowymi politykami europejskimi. Kim są? No, drodzy Państwo, nie wiem, ale skoro A B W interesuje się ich działalnością, w tej chwili pan Bartosz otrzymał zarzuty, zarzuty o prania brudnych pieniędzy, a przypomnijmy, że między innymi w tej chwili Fundacja Otwarty Dialog stoi za sokiem z buraka, że to właśnie Bartosz Kramek i z jeszcze z kilkoma innymi osobami organizował te hejterskie akcje dotyczące masowego wykupywania billboardów przed kampanią, billboardów uderzających w prezydenta Andrzeja Dudę, czy billboardów uderzających w Prawo i Sprawiedliwość. Ja nie jestem z Prawa i Sprawiedliwości, ale, ale to, to jest po prostu oburzające, że ktoś taki no to finansuje, finansuje taką działalność i to bez jakiejkolwiek kontroli w czasie wyborów, kiedy, kiedy mamy tam kodeks po prostu cały wyborczy, który mówi, jak możemy finansować kampanię, no oni po prostu bez żadnego sfinansowano przez komitet Masowo wykupywali billboardy polityczne uderzające, zresztą bardzo często fake, takimi po prostu ordynarne billboardy w całej właściwie Polsce. Czyli wpływali na, na sytuację, na sytuację w naszym kraju, na sytuację polityczną. No i tutaj warto przypomnieć to, co my jako Solidarna Polska od dawna postulujemy, projekt Michała Wosia, żeby organizacje pozarządowe, czy niby pozarządowe, a tak naprawdę związane czasami, czy finansowane przez rządy obcych państw, żeby to było po prostu wszystko jawne, że jeśli daną kwotę, od danej kwoty procentowo taka organizacja by przyjmowała z zagranicy, no to musiałaby to po prostu ujawnić. No w tej chwili mamy w Polsce sytuację, gdzie Fundacja Konrada Adenauera, czyli fundacja finansowana przez niemiecki rząd, gdzieś tam pomagała, pomaga głównie organizacjom, czy finansuje organizacje, które są skrajnie negatywne, nastawi- negatywnie nastawione do polskiego rządu i które tak naprawdę wywierają wpływ na, na polską politykę, które organizowały, czy bądź organizują, bądź będą organizować protesty, które mają, na, no, są po prostu anty, antyrządowe. Już o, o funduszach norweskich kiedyś nagrywałem film, no ale to również są pieniądze z norweskiego rządu, które trafiają poprzez Fundację Batorego, również fundację, która wprost została założona przez George'a Sorosa w naszym kraju. Te pieniądze trafiają głównie do skrajnie lewicowych organizacji, między innymi takich, które organizują te wszystkie tęczowe marsze w naszym kraju. Więc, drodzy Państwo, cztery osoby, które są, no jeszcze zapomniałem o ostatniej, piątej, może nie ostatniej, bo tych, tych osób będzie z całą pewnością dużo więcej dzięki naszej działalności, ale pan Rafał G. Człowiek skazany na dwa lata więzienia za malwersacje finansowe, człowiek związany z ośrodkiem monitorowania zachowań rasistowskich, ksenofobicznych, ukrywa się w tej chwili w Norwegii przed więzieniem, czyli zbiegł przed, uciekł przed odbywaniem kary, co również jest przestępstwem. Lista zarzutów wobec niego jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Może kiedyś, kiedyś opiszę wszystkie, wszystkie, wszystkie te zarzuty. No ale kolejne sprawy gwarantuję, że pan Rafał Gaweł, jeśli wróci do naszego kraju, to, to go dosięgną. Ponieważ na tym ośrodku monitorowania zachowań rasistowskich, ksenofobicznych, tak samo jak w przypadku tych na przykład tego Piotra K., o którym wspomniałem, z którym dzisiaj miałem rozprawę, tam na mój temat też od kilku lat właściwie co, jak, co któryś wpis to są kłamstwa, po prostu bezczelne kłamstwa. No bo jak ktoś pisze o mnie jako o najbliższym współpracowniku Jarosława Kaczyńskiego, a ja Jarosława Kaczyńskiego dwa razy na żywo widziałem, Celowo po to, żeby uderzyć, no, no nie we mnie oczywiście, tylko po prostu w samego Jarosława Kaczyńskiego. Czy ktoś podaje jakieś znalezione w internecie screeny i wysyła zawiadomienie do prokuratury, że to są moje screeny, moje materiały, które ja umieszczam w, interne- w internecie, no to takie osoby muszą się liczyć z odpowiedzialnością karną. Oczywiście te osoby od dawna mówią, że fanpage Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych nie należał nigdy do nich, czy nie należy do nich. No on był zweryfikowany, dostarczyliśmy już w tej chwili organom ścigania tyle dowodów, że, że, że to po prostu mówienie czegoś takiego jest zwykłą abstrakcją. Fanpage, który, który gdzieś tam obserwuje z trzysta tysięcy osób, który służy głównie do, do tak naprawdę do zarabiania pieniędzy przez tą fundację, bo tam co któryś, co któryś post dotyczy tego, żeby zachęcamy do wpłat, wpłacajcie nam pieniądze, brakuje nam osiem tysięcy złotych czy ileś tysięcy złotych. Właśnie czwarty raz muszę odrzucać połączenie od jednej osoby. Drodzy Państwo, pięć osób wymieniłem, zawiadomień składamy całą masę pojedynczych przypadków jako, jako Fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, ale również robi to Stowarzyszenie Fidei Defensor i gwarantuję, że wszystkie osoby, które, które dopuszczają się jakiegoś znieważania naszego narodu, znieważania naszej ojczyzny, kłamstw historycznych, zakłamywania, na przykład mówienia o tym, że Polacy odpowiadają całkowicie za, za drugą wojnę światową, no tego typu masakryczne kłamstwa co chwilę się pojawiają, czy osoby, które gdzieś tam znieważają katolików, znieważają księży, dewastują kościoły, no to takie osoby będziemy po prostu ścigać i zrobimy wszystko, żeby nie pozostawały bezkarne. Pozdrawiam szanownych Państwa.